Hej czołem, robi się nieciekawie. Niektóre media, niektóre siły polityczne, niektóre siły medialne próbują obarczyć Polskę odpowiedzialnością za wojnę na Ukrainie. Niesamowite, prawda? Że jak my, Polska, która pomaga, co my w ogóle mamy wspólnego z tym, że Putin zaatakował Ukrainę? No nie, no ale no widocznie gdzieś ktoś próbuje wyciągnąć jakieś takie dziwne wnioski. Są już artykuły medialne o tym, że Polska jest obwiniona o całą wojnę, że Niemcy oskarżają Polskę o atak Rosji na Ukrainę. Więc pytanie, kto chce zrzucić winę na Polskę? Dlaczego szukają winnego tej wojny? Bo to przecież winny musi być. Być może wojna niedługo się skończy, a winny musi być wskazany. Musi być przegrany, musi być winowajca. A skoro winnym nie będzie Rosja, no to gdzieś winnego trzeba znaleźć. No a Polska jest na celowniku. Cofnijmy się troszkę na początek tego konfliktu, gdzie po wybuchu na początku wojny pisowcy próbowali wmówić Polakom, no i Ukraińcom mieszkającym w Polsce, że Ukraina walczy za nas. Taki był przekaz pisowców. Przekaz pisowców był taki, że jesteśmy sługami narodu ukraińskiego. I tak naprawdę Ukraińcy poczuli się, że no rzeczywiście, że oni są jakimiś bohaterami europejskimi, są bohaterami Polski, bo sami Polacy z ust pisowskich wydobywało się takie coś, że Ukraina walczy za nas. Niedawno Donald Tusk z kolei stwierdził, że to jest nasza wojna. Też ciekawe stwierdzenie. I co? I teraz Ukraińcy będą twierdzili, młodzi Ukraińcy, którzy stamtąd uciekają, będą twierdzili, że to jest nasza wojna wspólna, więc zaangażujmy się, jedźcie tam. My uciekamy, musimy się ratować, bo już dużo poświęciliśmy. My już wystarczająco poświęciliśmy, musimy się ratować. Teraz wasza kolej, bo to jest nasza wojna. A teraz z kolei słyszymy stwierdzenie, które, tak jak powiedziałem, media próbują przeforsować, że Polska jest winna atakowi Rosji na Ukrainę. Polska jest winna tej wojny. Tak mówią media. A uwaga, podobno to Angela Merkel oskarża Polskę.
Udzieliła wywiadu na kanale YouTube'owym dla węgierskiego kanału. Także dzisiaj się zastanowimy, czy naprawdę Angela Merkel, czy naprawdę Niemcy oskarżają Polskę o to, że o atak Rosji na Ukrainę, czy to po prostu jest jakaś dezinformacja, czy to jest po prostu manipulacja, czy to po prostu jest jakaś propaganda, która ma na celu zwalić winę na Polskę. Czy rzeczywiście Angela Merkel, były kanclerz Niemiec, stwierdziła, że to Polska jest winna? A może to jest po prostu pretekst do tego, żeby znaleźć winnych i znaleźć kozła ofiarnego i przyczynę tej wojny. Także zaraz sobie o tym powiemy, bo temat jest bardzo ciekawy. Dajcie na początek kciuk w górę, komentarz taktyczny, zasubskrybujcie kanał, udostępnijcie materiał. No i lecimy z tematem, nie? Co tak naprawdę powiedziała Angela Merkel w wywiadzie na YouTubie? Pani Merkel stwierdziła, no tak naprawdę, no ja oglądałem ten wywiad, tą rozmowę. No i tak, na początku stwierdziła, że to głównie pandemia tej jedynie słusznej choroby śmiercionośnej, która była przed wojną, spowodowała, że Putin zaatakował Ukrainę. Z tego względu, że pandemia spowodowała, że nie można było się tak normalnie spotykać, twarzą w twarz, rozmawiać, klepać się po dupkach, po pleckach, przybijać, zbijać sobie piątki. No nie można było tego robić bezpośrednio, więc ten bezpośredni kontakt sprowadzał się do rozmów online. No i to spowodowało, że ten bezpośredni kontakt no, się urwał, no i w związku z tym no, trudno było <laughs> dojść do jakichś rozsądnych, konstruktywnych wniosków. Ja tylko <laughs> przypomnę, że ta cała choroba, ten cały świrus zakończył się, świrus pod pseudonimem David 19, zakończył się, bo doktor Putin, no, wybitnej klasy specjalista w chorobach zakaźnych, stwierdził, że już koniec, no i zakończyli chorobę, a rozpoczęli wojnę. Z dnia na dzień. To było kompletnie z dnia na dzień. Dziwię się, że doktor Putin nie dostał żadnego Nobla z dziedziny, nie wiem, z dziedziny unikania chorób, czy tam zakończenia pandemii. No ale dziwne to jest oczywiście. A żeby przytoczyć tutaj mniej więcej wypowiedź Angeli Merkel, byłej kanclerz Niemiec, ona mówi coś takiego, że w 2021 roku czuć było, że Putin nie traktuje nikogo poważnie, że nie traktuje poważnie postanowień mińskich. No i wtedy Niemcy i Francja, jako Unia Europejska, chcieli rozmawiać i negocjować z Putinem, chcieli nowego formatu. O co chodziło tak naprawdę, jeżeli chodzi o rozmowy Francji, Niemiec z Rosją? No, w mojej ocenie oni chcieli robić po prostu deale, po prostu handlować. Być może też chcieli wpłynąć jakoś na sytuację na Ukrainie, na sytuację w Donbasie, ale przede wszystkim celem Niemiec był handel, rozwój gospodarki, kupowanie tanich surowców z Rosji. No i tutaj pani Merkel mówi, że niektóre kraje, takie jak kraje bałtyckie, Polska, sprzeciwili się temu, ponieważ, uwaga, obawiali się, że nie możemy wypracować wspólnej polityki przeciwko Rosji. I uwaga, to, że się sprzeciwiali, bo pani Merkel tak mówi, że się sprzeciwiali, to nie znaczy, że to było niemożliwe. To nie znaczy, że to było niemożliwe wypracowanie tego nowego formatu. To znaczy, że to nie było niemożliwe, żeby Francja i Niemcy rozmawiali z Rosjanami. Nagle sprzeciw Polski, krajów bałtyckich jest podnoszony do rangi takiego, żebyśmy byli, że oni tak, media przynajmniej próbują przeforsować temat, że my byliśmy wtedy sprawczy, że nasz głos się wtedy liczył. Nigdy się nie liczy nasz głos, ale akurat w tym momencie się liczył, że sprzeciwiliśmy się tej polityce Francji i Niemiec, polityce, która polegała właśnie na handlu, że kupujemy tanio, robimy Nord Stream 2, robimy Nord Stream 3 i wszystko i tak dalej będzie sympatycznie. Także Polska nic nie blokowała. Przekaz medialny jest taki, że Polska coś blokowała. Pani Merkel nic takiego nie powiedziała. Cytat jeszcze z pani Merkel. Później skończyłam kadencję. Coś mniej więcej takiego mówi, że później skończyła kadencję i rozpoczęła się wojna. Ja tylko przypomnę, że Angela Merkel skończyła kadencję 8 grudnia 2021 roku, a Putin zaatakował w lutym 2022.
Także jeszcze raz. Polska słusznie sprzeciwiła się polityce Francji i Niemiec, polityce, która miała na celu współpracę ponad tymi małymi państwami. Francja, Niemcy mieli zarabiać, importować gaz, budować te wszystkie Nord Streamy, a Polska miała być wydymana tak naprawdę. Także ja się nie dziwię, że Polska się sprzeciwiała, ale sprzeciw Polski nie był kluczowy. Polska i kraje bałtyckie to nie jest jakiś wielki gracz w Unii Europejskiej, który powie nie, nie będzie rozmów z Rosją. No i nagle Wielka Francja, Wielkie Niemcy się usłuchały, no bo Polska się sprzeciwiła, no to nie możemy rozmawiać z Rosją. No taki jest budowany przekaz medialny. No ludzie, obudźmy się. Czy naprawdę Kaczyński był tak władny, że powiedział Merkelowej, że nie, nie będziemy rozmawiać z Rosją? I wtedy chyba kto był prezydentem Francji? Chyba cały czas był ten Macron. I Macronowi powiedzieli, że nie ma rozmowy, nie ma rozmowy, Polska tu się sprzeciwia, żadnych nowych formatów. No nie. Ale deal mógłby być ciekawy, nie? Deal mógł tak wyglądać, że albo umowa Rosja, Niemcy, Francja, albo wojna. Tak to mogło generalnie wyglądać. Ale uwaga, w tym wywiadzie była kanclerz Niemiec, Angela Merkel, nawet nie zasugerowała, że wojna na Ukrainie to wina Polski i krajów bałtyckich. Ona po prostu mówiła, co było. Czyli tak, chcieliśmy, my jako Niemcy, Francja, chcieliśmy rozmawiać z Rosją, chcieliśmy budować nowy format. Były głosy sprzeciwu ze strony Polski. To jest naturalne, że były głosy sprzeciwu ze strony Polski. Bo skoro my, Polska, zakończyliśmy współpracę gospodarczą z Rosją, a tutaj ponad naszymi głowami się budują jakieś Nord Streamy i później my musimy gaz z Rosji kupować od Niemców, no to nic dziwnego, że Polska się sprzeciwiła temu wszystkiemu, tak? Także Angelę Merkel można oskarżyć o wiele rzeczy, na przykład o idiotyczną politykę imigracyjną, że chodźcie wszyscy, przyjmujemy wszystkich, polityka otwartych koszar. Można ich oskarżyć o politykę zieloną, zielonego wału tak zwanego, czy tam zielonego ładu, jak kto woli. Można Angelę Merkel oskarżyć o nieprzychylność względem Polski. Można ją oskarżyć o to, że kolaborowała z Tuskiem, robienie interesów. Można ją oskarżyć o robienie interesów z Rosją ponad głową Polski, na niekorzyść Polski, o bliskie spotkania z Tuskiem. Ale no, trzeba przyznać, że Merkel jednak nie oskarża Polski o winę Nie oskarża Polski o to, że jesteśmy winni wybuchu wojny na Ukrainie. Także no, ciekawych czasów dożyłem, że ja tutaj bronię Angelę Merkel, a nie Tusk. Dziwne jest to, że nie wiem, nie słyszałem jeszcze wypowiedzi Donalda Tuska, czy tam ministra spraw zagranicznych Sikorskiego, żeby bronił Angelę Merkel. Ja chyba jest fenomenem, że ja muszę bronić Angelę Merkel, że ona nie oskarża, nie zrzuca winy na Polaków, a Tusk tego nie robi. No Tusk naturalnie powinien to robić. On to ma we krwi, że on ma bronić Niemców i Merkel. Ale tego jakoś nie robi. Także, kochany premierze Donaldzie, proszę o wsparcie, proszę o pomoc. Brońmy Angeli. Przecież ona tego nie powiedziała. To te durne media tak wywnioskowały takie rzeczy. No, ale ja tam mam inne wnioski. Zresztą do moich wniosków, kto jest odpowiedzialny po tej wypowiedzi Angeli Merkel, można wysnuć inne wnioski. Na pewno nie to, że Polska jest odpowiedzialna za tę wojnę. Można wysnuć wnioski, że całkiem kto inny jest odpowiedzialny za tę wojnę. Ale powołajmy się może na źródło, rzetelne źródło. Telex.hu, czyli węgierski portal. Sobie kilka rzeczy zacytujemy. Tutaj Angela Merkel mówi między innymi tak, oni cytują po prostu Angelę Merkel z tego wywiadu. Zawsze było dla mnie jasne, że możemy działać tylko razem na szczeblu międzynarodowym, powiedziała, co powtórzyła kilkukrotnie w wywiadzie. Podczas swojej kadencji jako kanclerz uważała, że udało jej się również współpracować z Donaldem Trumpem. Merkel powiedziała, że najważniejsze dla niej było uniknięcie protekcjonistycznego handlu, w którym miała z Donaldem Trumpem odmienne poglądy, ale zawsze udawało im się dojść do kompromisu. Uważała również, że wspólne działania państw europejskich są kluczowe w kontekście wojny na Ukrainie. Na razie nic nie ma o tym, że Polska jest winna. Ten dziennikarz, który przeprowadzał wywiad z panią Merkel, mówi, że Viktor Orban powiedział niedawno, że za rządów Angeli Merkel jako kanclerza Władimir Putin nie odważyłby się zaatakować Ukrainy. Dziennikarz mówi, że Viktor Orban powiedział niedawno, że za rządów Angeli Merkel jako kanclerza Władimir Putin nie odważyłby się zaatakować Ukrainy. Była kanclerz stwierdziła, że nie chce ujawniać tego, o czym rozmawiała poufnie z Orbanem. Kolejne pytania dziennikarza, między innymi o to, czy Putin rozpocząłby wojnę, gdyby nie globalna pandemia od 2020 roku. Na to Angela odpowiada, że nie może udzielić na to jednoznacznej odpowiedzi, ale uważa, że David 19 zmienił światową politykę, ponieważ politycy nie mogli się ze sobą spotykać. O tym mówiłem wcześniej, prawda? Merkel mówi między innymi takie coś. W tej chwili najważniejszym pytaniem jest, jak konflikt między Rosją a Ukrainą będzie kontynuowany. Europa musi się wzmocnić militarnie, ale nie można zapominać o dyplomacji. Można nie lubić Angeli Merkel, ale w tej kwestii ma rację. Nie można zapominać o dyplomacji. A Europa zerwała wszelkie stosunki dyplomatyczne z Rosją. Jedynie Węgry, jedynie Słowacja mają jakiekolwiek stosunki dyplomatyczne z Rosją. Jakikolwiek dialog tam panuje. A Europa jest tak nieudolna, że czwarty rok nie jest w stanie się porozumieć z Putinem w ogóle, kompletnie. Nie jest w stanie dzwonić, rozmawiać, spotykać się. To jest skandal, bo to na pewno brak kontaktu, brak dyplomacji na pewno nie prowadzi do pokoju. Absolutnie. W 2021 roku starała się promować wspólną politykę europejską wobec Rosji, ponieważ uważała, że jest to jedyny sposób na negocjacje z Władimirem Putinem, który coraz bardziej otwarcie ignorował porozumienia mińskie z 2014 roku. To wspólne stanowisko ostatecznie nie zostało osiągnięte. Widzicie? Ten portal pisze, że to wspólne stanowisko, że próbowała przeforsować stanowisko, żeby rozmawiać, że jedyny sposób to jest rozmowa z Władimirem Putinem i to stanowisko nie zostało osiągnięte. Ale nie ma tu nic akurat w tym węgierskim portalu, że to jest wina Polski, bo Polska zablokowała, bo Polska blokowała. Nie! Polska oczywiście, rządy pisowskie miały inne zdanie na ten temat, na temat rozmowy z Putinem. Mam wrażenie, że się właśnie sugerowali tym, że Niemcy i Francja chcą robić deale z Putinem, a Polska oczywiście źle zrobiła, że zamknęła sobie stosunki handlowe z Rosją, ale to już insza inszość. To wspólne stanowisko ostatecznie nie zostało osiągnięte, a po odejściu Merkel z urzędu Rosja zaatakowała Ukrainę. Stwierdziła jednak, że nie sposób przewidzieć, co mogłoby się wydarzyć inaczej. I tutaj można dojść do bardzo ciekawych wniosków na podstawie portalu węgierskiego, który kompletnie w żadnym słowie nie sugerował, że to Polska albo kraje bałtyckie są winne tej wojny. Raczej była sugestia dziennikarza, który mówi o tym, że Viktor Orban powiedział, że za rządów Merkel jako kanclerza Władimir Putin nie odważyłby się zaatakować Ukrainy. Czyli czyja wina? Niemców! Takie głupie wnioski można oczywiście wyciągnąć. To jest absurdalny wniosek, że to jest wina Niemców, bo Niemcy źle wybrali kanclerza, bo jakby kanclerzem pozostała Merkel, to by tej wojny nie było. No tak można, taki wniosek można wyciągnąć, prawda?
No to jest absurdalny wniosek. To jest tak samo absurdalny wniosek jak to, że Polska, mając inne zdanie w kwestii dyplomacji z Rosją, jest winna wybuchu konfliktu na Ukrainie. No ale media oczywiście szukają winnego, tak? Media ewidentnie szukają winnego i nadinterpretowują to, co powiedziała Angela Merkel. Także kto obwinia Polskę? Media. Media szukają jakichś dziwnych interpretacji, nieuczciwie przekazują to, co powiedziała Merkel, po to tylko, żeby obwinić Polskę. Jest to bardzo dziwne, ale oczywiście to są też niemieckie media typu Bild. Zaraz sobie przytoczymy. Ale to co ciekawe, że te media nie mówią o faktycznych przyczynach wojny, bo wypadałoby powiedzieć o faktycznych przyczynach wojny. A jakie są faktyczne przyczyny wojny? Faktyczne przyczyny są takie, że ta wojna cały czas trwała generalnie. To był taki konflikt wewnętrzny na początku, po tych porozumieniach mińskich w 2014 roku. No i te porozumienia mińskie przede wszystkim nie były przestrzegane. I państwa, które podpisywały te porozumienia, między innymi Francja i Niemcy, nie reagowały na to, że porozumienia nie są przestrzegane. Oni nie reagowali. Niemcy i Francja woleli robić deale z Rosjanami, niż zareagować na to, co się dzieje w Donbasie. Takie są fakty. I takie są przyczyny wojny. Że tam zarówno z jednej strony prorosyjskiej, jak i proukraińskiej były zbrodnie wojenne, które zresztą były, o tym mówi ONZ. Zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Można się spierać, że ci zrobili większe zbrodnie, tamci mniejsze, no ale bez znaczenia. Fakt jest taki, że burdel był, burdel był i nikt nie reagował, a deale chcieli jednak robić. Więc przytoczmy sobie może tutaj artykuły, jak media przedstawiają to, co powiedziała Angela Merkel. A jeszcze raz przypomnę. Angela Merkel mówi tak, że chcieliśmy rozmawiać dyplomatycznie z Rosjanami, no ale gdzieś tam nie doszliśmy do porozumienia. Między innymi Polska była przeciwna temu, miała inne zdanie, ale nie to, że zablokowała. Polska nic nie zablokowała, Polska nie jest winna. Ale media oczywiście interpretują na swój sposób. No to zaczniemy od niemieckiego Bilda, który pisze tak w tytule. Merkel obwinia Polskę za wojnę Putina. Co jest bzdurą. Merkel ani słowem się nie zająknęła, że obarcza Polskę winą. Berlin. Wybuchowe wypowiedzi byłej kanclerz Merkel w wywiadzie dla węgierskiego portalu internetowego Partizán obwiniła Polskę i państwa bałtyckie za zerwanie stosunków dyplomatycznych między Rosją a Unią Europejską. Nic takiego nie było. Nie obwiniła państw bałtyckich ani Polski za zerwanie stosunków dyplomatycznych. Polska miała po prostu inne zdanie na ten temat. A tym samym pośrednio również obwiniła Polskę i państwa bałtyckie za rosyjską agresję na Ukrainę kilka miesięcy później. Bzdura. Oni szukają winnego, szukają kozła ofiarnego. W wywiadzie Merkel mówi o porozumieniu mińskim, które pomogła wynegocjować w 2015 roku, a które przyniosło pokój w latach 2015-2021 i dało Ukrainie szansę na zebranie sił i stanie się innym krajem. Merkel wyjaśnia w czerwcu 2021: poczułam, że Putin nie traktuje już porozumień mińskich poważnie i dlatego zależało mi na nowym formacie, w którym moglibyśmy rozmawiać bezpośrednio z Putinem jako Unia Europejska. Gdzie tu jest obwinianie Polski? Merkel narzekała. Niektórzy nie popierali. Nikt się nie sprzeciwiał. Niektórzy nie popierali. Ona mówi, nie popierali. Nie, że się sprzeciwili. Nie, że zablokowali. Niektórzy tego nie popierali. Były to przede wszystkim państwa bałtyckie, ale Polska również była temu przeciwna. Była przeciwna, nie popierała, ale nic nie zablokowali. Ale oczywiście media swoje. Wszystkie cztery kraje obawiały się, że nie będziemy mieli wspólnej polityki wobec Rosji. No tak, bo polityka niemiecka zakładała oczywiście handel z Rosjanami. No ale dobra, to jest to. Czego Merkel nie mówi? O, to jest ciekawe, że Bild pisze o tym, czego Merkel nie mówi. Nie mówi o tym, że Rosja zabiła lub raniła ponad 5000 ukraińskich żołnierzy w latach 2015-2021 w ramach porozumień mińskich. Że agresja Putina na Ukrainę nie rozpoczęła się dopiero po jej zakończeniu, ale trwała stale i wraz z rozpoczęciem masowych rozmieszczeń wojsk wiosną 2021. Przygotowała grunt pod pełnoskalową inwazję na Ukrainę. A to może sobie zapytajmy się, czego Bild nie mówi. Bo Bild na przykład nie mówi o tym, że strona ukraińska popełniała zbrodnie na ludności prorosyjskiej w Donbasie. No, szkoda, że tutaj Bild przytacza, że Rosja zabiła 5000 ukraińskich żołnierzy w tych latach w Donbasie, a druga strona co?
Święta? No nie. Druga strona nie była święta. Zejdźmy sobie może na nasze media genialne też, które piszą takie rzeczy. Gazeta.pl pisze. Niemieckie media. Merkel obarcza Polskę współwiną za wojnę Putina. Bzdury. W Lidzie czytamy. W wywiadzie dla węgierskiego portalu Partizán była kanclerz Niemiec Angela Merkel powiedziała, że z powodu sprzeciwu krajów bałtyckich nie doszło do bezpośrednich rozmów Unii Europejskiej z Putinem. Bzdury! Nic takiego nie powiedziała. Halo! Kogo? To wy, media, kreujecie to, że obarczacie Polskę winą, a nie Merkel. <clears throat> Dobra, kolejne medium. Onet. Angela Merkel, tytuł. Angela Merkel. Rok przed wojną zaproponowałam negocjacje z Putinem. Nie wszyscy je poparli. Była kanclerz Niemiec Angela Merkel powiedziała, że w czerwcu 21 miała wrażenie, iż rosyjski przywódca Władimir Putin nie traktuje porozumienia mińskiego poważnie. Dodała, że Polska i kraje bałtyckie nie chciały wtedy nowego formatu dla rozmów między Unią Europejską a Rosją, za którym opowiadała się ona i Emmanuel Macron. No. <laughs> Polska nie. Macron i Merkel chcieli nowego formatu. Polska nie. Merkel oceniła, że choć porozumienia mińskie nie były doskonałe i Rosja nigdy tak naprawdę go nie przestrzegała, to przyniosło one pewne uspokojenie. Dzięki temu Ukraina mogła zebrać siły i lepiej się uzbroić. Ale nie wszyscy to poparli. Przede wszystkim państwa bałtyckie. Właśnie o to chodzi, że nie poparli w takim formacie, jak proponowali Niemcy i Francja. Nie to, że zablokowali. Ale oczywiście media kreują to, że to Polska jest winna. Oprócz tego jeszcze, co tutaj mamy? Wirtualna Polska oczywiście, tak? Gdzie tam mi się uciekła mi ta Wirtualna Polska? No ale też Wirtualna Polska tutaj była. Ciekawe <laughs> rzeczy przedstawiali. No nic, no powiem Wam tak, to nie Merkel. Także czekam tutaj <laughs> na reakcję Donalda Tuska, żeby nie było, że tylko ja bronię byłą kanclerz. No przykro mi, no wstyd mi, że bronię ją. Dużo rzeczy mogę jej zarzucić, ale w tym wywiadzie naprawdę ona nie powiedziała nic takiego, przynajmniej według mnie. Obejrzyjcie wywiad, jest dostępny na YouTubie i sami ocencie, czy Merkel coś gdzieś, jakaś sugestia chociaż padła, że to Polski wina? Nie. To media sobie wykreowały alternatywną rzeczywistość i próbują wmówić nam że to Polska jest winna. A jak próbują nam wmówić, że Polska jest winna, to ja tylko przypomnę, że mamy tutaj no, troszku tych naszych przyjaciół ze wschodu mamy. Jeżeli oni przegrają tę wojnę, no to nasi przyjaciele kogo obarczą winą? No już jest próba szukania winnego, szukania kozła ofiarnego. Żeby nie było tak, że nasi przyjaciele ze wschodu powiedzą, że to nie jest wina Rosji, to jest wina Polski. Bo mogliśmy tej wojny uniknąć, ale Polska zablokowała i nikt się nie zająknie, że były rozmowy w Turcji, w Stambule i pokój był wynegocjowany zaraz w pierwszym miesiącu tej wojny. Pokój już był wynegocjowany, ale to podobno Wielka Brytania powiedziała: nie, walczymy! To podobno ja mówię podobno, bo też jakichś twardych dowodów na to nie ma, chociaż media tam podają, wspominają o tym, że te porozumienie stambulskie, które było pomiędzy Rosją a Ukrainą, zaraz na początku, jak ta wojna wybuchła, no to zostały zerwane, bo strona zachodnia powiedziała: nie, walczymy. No i Zełenski stwierdził, no to walczymy. A teraz winą chcą obarczyć nas. I to nie Merkel, tylko tak jak widać media. Teoretycznie propolskie. Także czekamy na Donalda Tuska, który będzie bronił Angeli Merkel. A na koniec dajcie kciuk w górę, komentarz taktyczny, zasubskrybujcie kanał, udostępnijcie materiał, zapoznajcie się z tym, co jest w opisie pod filmem, a tam macie oczywiście link do sklepu z koszulkami, bluzami, link do zakupu książki Przygoda kobiety w wojsku, konsultacje wojskowe, pisma do wojska, jeżeli ktoś by potrzebował. Także dziękuję serdecznie za wsparcie wszystkim oglądającym, nie przewijającym reklam. A na dzień dzisiejszy to wszystko. Dzięki, cześć i czołem.